Zobaczcie, jaka blokada w gaźniku skutera Daelim 125. Zobaczcie, do którego momentu otwierała się przepustnica. I więcej się nie otwiera. Czyli jakaś połowa. Widzicie? Do tego momentu tylko podnosiło przepustnicę. Skuter jedzie teraz 70 na godzinę. Czy to się okaże blokadą? Tu w tej kopułce jest taki krążek plastikowy. Widać, że jest on przyklejony. Chodzi tu o tą część. Ona nie pozwala, żeby przepustnica podniosła się wyżej, żeby otwarło całkowicie przepustnicę. Ja to zdemontuję i zobaczę, czy on pojedzie więcej niż 70 na godzinę. Tak to wygląda.